W całym Wielkim Tygodniu liturgia skupia się właśnie już na męce Chrystusa. Jesteśmy powoli wprowadzani w ciszę, w milczenie i rozpoczyna się Wielki Czwartek, święte Triduum Paschalne. Święte Triduum Paschalne, czyli 3 dni. I to nie są takie 3 dni, w których my towarzyszymy Panu Jezusowi w Jego cierpieniach. To Jezus nam towarzyszy. To On nas wprowadza w swoją tajemnicę, w swoje misterium. To On nas przeprowadza przez wieczernik, prowadzi nas do ogrodu oliwnego, prowadzi nas właśnie przed Piłata, przed Heroda, prowadzi nas przed ten tłum, prowadzi nas przez drogę krzyżową, prowadzi nas na Golgotę, ale prowadzi nas ostatecznie do chwały zmartwychwstania. I chodzi o to, żebyśmy przyjęli właśnie taką narrację, że to Jezus wtajemnicza mnie w swoje życie poprzez celebrację Kościoła, poprzez te poszczególne wyjątkowe liturgie, poprzez Słowo, poprzez wspólnotę Kościoła, z którą się gromadzimy i poprzez te znaki towarzyszące tym liturgiom. To Jezus Cię przeprowadza, wtajemnicza każdego roku. Święte Triduum Paschalne rozpoczyna się mszą wieczorną Wieczerzy Pańskiej. Centrum Triduum Paschalnego jest Wigilia Paschalna, a całe Triduum kończy się nieszporami Niedzieli Zmartwychwstania. Jest to swoista liturgia, która ciągle trwa. I te 3 dni, na te 3 dni należy tak spojrzeć, bo liturgie w tych dniach kończą się inaczej niż zwykle. Nie ma takiego zwykłego rozesłania jak podczas mszy świętej, Wielki Czwartek. Po mszy świętej Wielki Czwartek rozpoczyna się adoracja. Prezbiter, prezbiterzy rozchodzą się w ciszy. Każdy wychodzi w swoim tempie, kiedy chce, od miejsca adoracji. Więc jesteśmy wprowadzeni w jakiś szczególny czas, gdzie liturgia trwa. To samo Wielki Piątek. Nie ma rozesłania. Nie jesteśmy rozesłani. Znów widzimy, że coś trwa, coś się nie do końca zakończyło. Dlatego zachęcam Was, żeby zrobić porządki. Oczywiście porządek z duszą, czyli spowiedź i tak dalej wcześniej, ale też zrobić sobie porządki w domu przed Wielkim Czwartkiem, jeżeli się da. Dlatego, żeby już Triduum przeżyć jako jedno wielkie święto.
Żeby nie odłożyć świąt tylko i wyłącznie do niedzieli wielkanocnej i poniedziałku, bo one bardzo szybko wtedy miną. Nie zauważymy ich. Świętujemy już Wielki Czwartek. I warto wszystko zrobić, żeby już Wielki Czwartek, idąc na liturgię, mieć w miarę czystą głowę. Żeby już celebrować to, co jest istotą właśnie świąt. Wiem, że to jest bardzo, bardzo trudne, ale warto spróbować. Może się uda. Msza Wieczerzy Pańskiej u Franciszkanów o 18:00 zapraszamy. Jest to piękna liturgia, bardzo przejmująca. Sprawujemy ją w kolorze białym, w kolorze odświętnym, w kolorze świętowania. Cała wewnętrzna liturgia, cała wewnętrzna uwaga w tej liturgii jest skupiona na tajemnicy Eucharystii, sakramencie kapłaństwa i przykazaniu miłości. Celebracja tej mszy świętej ma charakter świąteczny, jednoczący, wspólnotowy. Zakończył się Wielki Post, a rozpoczął się szczególny okres właśnie Triduum Paschalnego. I tą mszę świętą cechuje duch radości głębokiej, wewnętrznej, nie wesołkowatości, ale takiej radości, której sam Jezus doświadczał podczas wieczerzy, ostatniej wieczerzy, podczas Paschy. Dla każdej żydowskiej rodziny wieczerza paschalna była oczekiwana, wyczekiwana. Była okazją do radości, do przeżywania ze sobą czasu w gronie rodzinnym. I Chrystus tą radość typową dla Żyda w tamtym czasie dzieli ze swoimi uczniami. Eucharystia jest pamiątką ofiary Chrystusa, jest pamiątką Paschy. Dlatego też liturgia Słowa w tym dniu odwołuje się na przykład w pierwszym czytaniu do rytu upamiętniającego wydarzenia wyjścia Izraelitów z Egiptu i ustanawiającego właśnie Paschę. Zatem widzimy, że liturgia Słowa sięga daleko w tradycję, w historię zbawienia, pokazując nam, że Eucharystia wypływa z Paschy, że jest dopełnieniem Paschy, że jest tą Paschą jak najbardziej rzeczywistą dla nas, że nie jest tylko jakimś wspomnieniem przeszłości, ale że Pascha to jest właśnie dzisiaj. Do tego jeszcze dojdziemy. Liturgia W liturgii wyśpiewujemy chwała na wysokości Bogu, ale po chwała na wysokości Bogu dzwonki milkną. Rozpoczyna się szczególna cisza. Można powiedzieć taki czas postu uszu. Dzwonki w tradycji Kościoła są oznaką radości. Ogłaszają radość. One dopiero wybrzmią Wigilię Paschalną. Przez te kolejne dni słyszymy kołatki. Słyszymy, jak drewno uderza w drewno. Ten taki pusty, pusty dźwięk, który uderza nas i tak emocjonalnie, można powiedzieć, jeżeli chodzi o ten czas. Te kołatki bardziej krzyczą, niż ogłaszają radość. Wchodzimy w czas postu uszu. Drugie czytanie w Wielki Czwartek to przekaz ostatniej wieczerzy, która ma być sprawowana na polecenie Chrystusa. To czyńcie na moją pamiątkę. I znów my, spotykając się na liturgii Wielki Czwartek, spełniamy też polecenie Pana. Spełniamy to, co On wypowiedział 2000 lat wcześniej. Też się gromadzimy jako nowy naród, nowy lud wybrany, jako królewskie kapłaństwo. Znów jesteśmy zgromadzeni wokół Chrystusa, który tej uczcie przewodzi, ale też w tej uczcie się składa w ofierze. W tej uczcie On jest i kapłanem, który przewodzi, i ofiarą. To jest wyjątkowe, wyjątkowe miejsce dla każdego chrześcijanina. Ewangelia trochę nas zaskakuje w tym dniu, ponieważ nie ma w niej opisu Eucharystii. Ewangelia zaczerpnięta z Ewangelii według świętego Jana z rozdziału 13 to opowiadanie o obmyciu nóg. Jezus umywa nogi swoim uczniom. I również <clears throat> nakazuje apostołom, by to czynili na jego wzór. Uczniowie mają czynić zbawczy gest Jezusa, a nie opowiadać o nim. To jest piękne. To czyńcie na moją pamiątkę. Nie opowiadajcie, tylko czyńcie, róbcie. To wybrzmiewa szczególnie właśnie w Wielki Czwartek, że my jako Kościół robimy, czynimy. Słowo się robi, się czyni. I właśnie jako Kościół to czynimy, to sprawujemy. Chrystus zachęca do działania.
Motywem dominującym w tej Ewangelii jest po prostu miłość, która jest ilustrowana czynnością umycia nóg. W służbie ujawnia się miłość. Jezus czyni coś, co powinien czynić sługa najniższy rangą. To jest szokiem dla apostołów. Zatem pokazuje Chrystus, że Eucharystia nie może zamknąć się tylko w tej rzeczywistości obrzędu, celebracji, ale ma ogarnąć moją egzystencję, czyli mój stosunek do ludzi, do świata, do drugiego człowieka. Z Eucharystii wypływa służba, wypływa prawdziwa postawa chrześcijanina. Dlatego też po homilii przechodzimy do wyjątkowego obrzędu mandatum, czyli obmycia nóg. Znów robimy. Kościół nie tylko opowiada o tym, co Jezus uczynił podczas ostatniej wieczerzy, ale też w osobie prezbitera obmywa nogi. Jeszcze do niedawna można było obmywać nogi tylko mężczyznom. Papież Franciszek zezwolił, by wśród tych mężczyzn też były kobiety. Mianowicie obecne przepisy liturgiczne mówią, że te 12 osób, które wychodzą do obmycia nóg, powinna być to jakaś reprezentacja konkretnego ludu, czyli i mężczyźni, i kobiety różnych stanów. Kapłan zdejmuje ornat, podchodzi do każdej osoby, polewa wodą stopy i wyciera je. I w liście okólnym o przygotowaniu i obchodzeniu świąt paschalnych czytamy takie słowa. Obmywający się zgodnie z tradycją umycie nóg. Wybranym mężczyzną tam jeszcze jest. Oznacza służbę i miłość Chrystusa, który przyszedł nie po to, by mu służono, ale aby służyć. Wypada tę tradycję zachować i wyjaśnić jej właściwy sens. Obrzęd tak naprawdę pomaga nam zrozumieć przykazanie miłości braterskiej, posługiwania i miłości w pokorze. I z tego obrzędu, ponieważ on jest wpisany w Eucharystię, dowiadujemy się, że Eucharystia jest sakramentem miłości, jest sakramentem oddania życia, jest sakramentem służby i dania życia. Dlatego też święty Jan w Ewangelii nie zawarł opisu w sensie ścisłym ustanowienia Eucharystii, ale umieszcza scenę obmycia nóg uczniom.
Ten związek Eucharystii i miłości bardzo konkretnie wybrzmiewa i Eucharystia ostatecznie uzdalnia nas do miłości i do niej zobowiązuje, by nasze życie było spójne z tym, co właśnie celebrujemy. Następuje modlitwa eucharystyczna. W czasie modlitwy eucharystycznej na szczególną uwagę warto zwrócić na pewne sformułowania, które wybrzmiewają. W pierwszej modlitwie eucharystycznej zazwyczaj wtedy modlimy się pierwszą modlitwą eucharystyczną, czyli tą długą modlitwą. Słyszymy tam słowa: Boże, przyjmij tę ofiarę, składamy ją na pamiątkę dnia, w którym nasz Pan Jezus Chrystus powierzył swoim uczniom odprawianie sakramentalnej ofiary ciała i krwi swojej. On to w dzień przed męką za zbawienie nasze i całego świata, to jest dzisiaj. Zauważmy, niknie granica czasu między tym, co my celebrujemy w Wielki Czwartek, a tamtymi wydarzeniami. Kościół wyraźnie mówi, to jest dzisiaj, hodie. I znów dzięki wydarzeniu sakramentalnemu my stajemy się uczestnikami tych wydarzeń, których świadkami byli uczniowie, z tym, że w sposób bezkrwawy. Ten głęboki sens, istotę ostatniej wieczerzy przeżywamy właśnie teraz, dzisiaj. Więc Eucharystia nie jest dla nas jakimś sentymentalnym wspomnieniem przeszłości, ale jest uobecnieniem. Stajemy się uczestnikami tych wydarzeń. To jest dzisiaj. Ponieważ Bóg jest ponadczasowy, to wyprowadza nas dzięki temu poza czas. Dzisiaj ludzie oświecenia, tacy jak my, trudno nam jest wyjść poza tą kategorię, że trudno nam sobie wyobrazić, że jest coś poza czasem i przestrzenią. A liturgia nas wyzwala z tego. Liturgia nas uwalnia z ciasnoty, jeżeli chodzi o czas i przestrzeń. Bo ona zakłada i porusza się w tych kategoriach ponadczasowo-przestrzennych. Przysłówek dzisiaj podkreśla tą sakramentalną tożsamość między tamtym wydarzeniem, a w tym, w którym jesteśmy teraz. Liturgia, jak już wcześniej wspomniałem, kończy się inaczej niż zwykle. Udajemy się procesyjnie ze świętymi postaciami do kaplicy adoracji.
Na modlitwę. Jest to znów naśladowanie Jezusa i Jego uczniów. Jezus udaje się po wieczerzy, po ostatniej wieczerzy do ogrodu Getsemani na modlitwę. My również udajemy się do kaplicy adoracji, gdzie rozpoczynamy czuwanie. List okólny, zachęcam Was do przeczytania tego listu. To jest taki list właśnie o przygotowaniu i obchodzeniu świąt paschalnych z 89 roku chyba, z tego co pamiętam. Warto się z nim zapoznać, w nim jest bardzo dużo, bardzo dużo dobrych sugestii. Zależnie od okoliczności, podczas trwania adoracji eucharystycznej można odczytać jakąś część Ewangelii według świętego Jana, rozdziały od 13 do 17. Po północy jednak adoracja winna odbyć się bez zewnętrznej okazałości, ponieważ rozpoczął się już dzień męki pańskiej. Ta adoracja pozwala nam iść śladami Jezusa i śladami uczniów. Wyprowadza nas właśnie do takiego ogrodu Getsemani. Wymowne jest to, że cała asysta liturgiczna wraca do zakrystii. Po prostu kiedyś to było takie widoczne bardzo w rozproszeniu. Na pamiątkę rozproszenia też apostołów, wejścia w kryzys Kościoła. Tutaj wchodzimy właśnie w największy kryzys Kościoła, właśnie w Triduum Paschalne. Jesteśmy zaproszeni do takiej właśnie modlitwy, do adoracji, do ciszy. W tym czasie też obnaża się ołtarz właśnie w Kościele na znak opuszczenia Jezusa przez apostołów, na znak właśnie tego kryzysu.